Selekcję czas rozpocząć, czyli podróż do granic własnych możliwości. To nieustanna walka z bólem, zmęczeniem i determinacją. Uczestnicy selekcji mają przed sobą szereg zadań, m.in. przeszkody w terenie, czołganie, bieganie. To wszystko przy minimalnej dawce snu i w stresie, bo nikt z nich nie wie, jakie będą zadania.
Co ich czeka, to nie tylko ja, nawet instruktorzy nie wiedzą. Myślę, że dzisiaj po tym małej dawce będzie jeszcze dużo, dużo większa dawka. Jakieś testy nocne, jakieś nocne budzenie, nocne przesłuchanie. Teraz musimy ich zakwasić. Jak ich zakwasimy, będzie nam dużo łatwiej nimi manipulować.
Raz i dwa! Raz i dwa!
Jest to fajna przygoda, można się wiele nauczyć o sobie i jest to fajny sprawdzian fizyczny dla każdego.
Tyle sportów już próbowałem, tyle rzeczy już w życiu robiłem, a takiej rzeczy jeszcze nie, no to jest po prostu kolejny etap w dążeniu do jakiejś tam doskonałości.
Żeby tu przyjechać i przejść przez piekło, trenują cały rok. Walkę ze słabościami organizmu wygrywa tylko garstka, bo selekcja to najtrudniejsza gra terenowa w kraju. Instruktorami są m.in. żołnierze wywodzący się z elitarnej 56. Kompanii Specjalnej.
Ci ludzie przechodzą prawdziwą mękę, oni przez 5 dni, 5 nocy.